Paramahamsa Yogananda. Żyj każdą chwilą w pełni, a przyszłość sama się sobą zajmie. W pełni ciesz się cudem i pięknem każdej chwili. Ponieważ tylko ty jesteś odpowiedzialny za swoje myśli, tylko ty możesz je zmienić. W twoim sercu jest magnes, który przyciągnie prawdziwych przyjaciół. Tym magnesem jest bezinteresowność i myślenie o innych jako pierwszych. Gdy nauczysz się żyć dla innych, oni będą żyć dla ciebie. Nieważne, jak bardzo jesteś zajęty, nie zapominaj od czasu do czasu uwolnić umysł całkowicie od wszystkich trosk i obowiązków. Po prostu je przepędzaj. Pamiętaj, nie zostałeś stworzony dla nich, to ty je stworzyłeś. Nie pozwalaj więc, by cię torturowały. Jeśli masz dużo pieniędzy, ale nie masz wewnętrznego spokoju, to tak, jakbyś umierał z pragnienia podczas kąpieli w oceanie. Każde jutro jest determinowane przez każde dzisiaj. Wytrwałość gwarantuje, że rezultaty są nieuniknione. Bądź tak prosty, jak tylko możesz. Będziesz zdziwiony, jak niewymagające i szczęśliwe może stać się twoje życie. Fala jest taka sama jak ocean, chociaż nie jest całym oceanem. Tak samo każda stworzona fala jest częścią wiecznego oceanu ducha. Ocean może istnieć bez fal, ale fale nie mogą istnieć bez oceanu. Przed podjęciem ważnych przedsięwzięć usiądź spokojnie, uspokój swoje zmysły i myśli oraz zanurz się w głęboką medytację. Wtedy będziesz prowadzony przez wielką twórczą moc ducha.
Podczas codziennych spacerów wdychaj powietrze powoli, licząc do 12. Wstrzymaj oddech, licząc do 12 i wydychaj, także licząc do 12. Powtarzaj to ćwiczenie 24 razy podczas każdego spaceru. Zażywaj kąpieli słonecznych tak często jak możesz, 10 do 30 minut dziennie w zależności od siły słońca. Nie przesadzaj, uważaj, żeby nie doznać poparzenia słonecznego, które przynosi więcej szkody niż korzyści. Szczęście własnego serca samo w sobie nie może zaspokoić duszy. Trzeba próbować włączyć jako niezbędne do swojego szczęścia szczęście innych. Ciało jest dosłownie wytwarzane i podtrzymywane przez umysł. Ty sam jesteś za siebie odpowiedzialny. Ani twoi przyjaciele, ani świat nie odpowiadają za twoje czyny w ostatecznym rozrachunku. Nikt nie ma takiej władzy, by pozbawić cię szczęścia, chyba że pozwolisz wpływać na siebie przeciwnym myślom i czynom innych ludzi. Masz obowiązki na tym świecie, w sferze, w której umieściła cię twoja karma. Pomagaj w osiąganiu swojego zbawienia, służąc drugiemu człowiekowi. Niczym bezstronne promienie słoneczne musisz rozsiewać promienie nadziei w sercach biednych i opuszczonych, wzniecać odwagę w sercach przybitych i nową siłę w sercach tych, którzy uważają się za przegranych. Naucz się widzieć Boga we wszystkich ludziach. Kiedy zaczniesz odczuwać swoją jedność ze wszystkimi istotami ludzkimi, poznasz, czym jest boska miłość. Służąc, zapominamy o egoizmie, a wówczas dostrzegamy jedyną niezmierzoną jaźń Boga, która przez nas płynie. Nie osądzajcie innych, siebie samych osądźcie. Jeśli lubisz rozprawiać głośno o cudzych winach, możesz zaspokoić to pragnienie, opowiadając wszystkim o własnych błędach. Przekonasz się, jakie to uczucie. Jeśli nie będziesz mógł znieść publicznego ujawnienia własnych win, nie wolno ci czynić tego samego drugiemu.
Siła niezrealizowanych pragnień jest korzeniem wszelkiej niewoli człowieka. Zapomnij o przeszłości, bo już odeszła. Zapomnij o przyszłości, bo jest poza twoim zasięgiem. Kontroluj teraźniejszość. Żyj niezwykle dobrze teraz. To jest sposób mądrych. Cały wszechświat to kosmiczny film Boży, a jednostki to jedynie aktorzy w boskiej grze, którzy zmieniają rolę poprzez reinkarnację. Głębokie cierpienie ludzkości ma swoje źródło w zbyt silnym utożsamianiu się z obecną rolą zamiast z reżyserem filmu, czyli Bogiem. Zbyt dużo skrobi i białka pozostawia toksyny w organizmie. Spożywanie dużych ilości owoców i warzyw pomoże ci budować magnetyzm. Pamiętaj, że nie należy się przejadać. Post jest zdrowy, jako że pozwala odpocząć żołądkowi. Sprawianie innym szczęścia poprzez życzliwe słowa i szczere i właściwe rady jest znakiem prawdziwej wielkości. Ranić inną duszę sarkastycznymi słowami, spojrzeniami czy sugestiami jest godne pogardy. Tak długo jak w głębi serca wierzymy, że nasze możliwości są ograniczone i czujemy niepokój i niezadowolenie, brakuje nam wiary. Ten, kto naprawdę ufa Bogu, nie ma prawa być zaniepokojonym czymkolwiek. Joga jest metodą naturalnego opanowania niepokoju myśli, który nie pozwala przebłysnąć prawdziwej naturze człowieka. Nawyk jest automatycznym mechanizmem mentalnym, który pozwala działać bez udziału siły woli i wysiłku niezbędnych przy wykonywaniu nowych czynności. Nawyki ułatwiają działanie. Dobre nawyki mogą tworzyć radość wieczną. Mechanizm ten, źle używany, staje się wielkim przeciwnikiem człowieka. Złe nawyki przyciągają zło. Złe nawyki i grzech to przejściowe, sprowadzające nieszczęście nawyki duszy.
Godnym ubolewania jest przymus czynienia zła wbrew swojej woli tylko dlatego, że jest to działanie nawykowe, pociągające za sobą cierpienie. Cudownie jest nawykowo postępować właściwie, pomnażając dobro i szczęście. Moc nawyku jest nadrzędna w życiu ludzkim. Większość ludzi spędza życie na podejmowaniu dobrych postanowień, których nigdy nie udaje im się zrealizować. Zwykle nie robimy tego, co robić pragniemy, tylko to, do czego przywykliśmy. Nie popadaj w poczucie bezradności, jeśli masz jakieś niepożądane nawyki. Nadeszła pora je przezwyciężyć, kształtując w sobie siłę woli i nawyk regularnej, właściwej medytacji. Możesz się uwolnić ze szponów złych nawyków i stworzyć nawyki myśli i działania, które pociągną za sobą upragnione rezultaty. Nie musisz walczyć, aby dotrzeć do Boga, ale musisz walczyć, aby rozerwać zasłonę, która go ukrywa przed tobą. Sezon porażek jest najlepszym czasem na wysiewanie nasion sukcesu. Nie możesz pozwolić, aby twoje życie toczyło się w zwyczajny sposób. Zrób coś, czego nikt inny nie zrobił. Coś, co olśni świat. Pokaż, że w tobie działa boski, twórczy zasób. Jeśli pozwolisz swoim myślom zatrzymać się na złu, sam staniesz się brzydki. Szukaj tylko dobra we wszystkim, aby wchłonąć jakość piękna. Życzliwość to światło, które rozpuszcza wszelkie mury między duszami, rodzinami i narodami. Pozostań spokojny, bezpretensjonalny, zawsze opanowany. Wtedy odkryjesz, jak łatwo jest dogadywać się z innymi. Wszyscy ludzie mają absolutne prawo używać swojego rozumu w sposób właściwy lub niewłaściwy. Niewłaściwe używanie otrzymanego od Boga rozumu prowadzi do cierpienia albo do grzechu.
Właściwe jego używanie rodzi radość i szczęście. Bóg jest nieskończenie dobry, łaskawy i szlachetny. Nigdy nas nie karze, nie możemy go obrazić. Kocha nas wszystkich jednako, zarówno świętego, jak i grzesznika. To my sami karzemy siebie poprzez własne nierozumne działania, które każą nam popełniać czyny niezgodne z prawem. Nagradzamy zaś siebie wewnętrznym poczuciem szczęścia i spokojem umysłu. Już samo to wyjaśnia, dlaczego Boża odpowiedzialność kończy się tam, gdzie człowiek sprawuje władzę swoim rozumem i gdzie kieruje się wolną wolą. Tajemnica zdrowia, zarówno dla umysłu, jak i ciała, polega na tym, aby nie opłakiwać przeszłości, martwić się o przyszłość, ani przewidywać kłopotów, lecz mądrze i gorliwie żyć w teraźniejszym momencie. Słowa mają moc. Subskrybuj nasz kanał. Korzystaj z mocy słów. Zmieniaj swoje życie. Który cytat podobał Ci się najbardziej? Napisz w komentarzu. Wybór należy do Ciebie. Kogo wybierzesz teraz? Osho czy Jiddu Krishnamurti?